Cześć, jestem Wiktoria. Co się stało? Czy wszystko w porządku? Hej, co się stało? Powiesz mi, co się stało?
Byłem w spacerze i...
A coś cię boli może? A jesteś na coś uczulony? Na co? Ojej, dobra. A widziałeś może gdzieś w okolicy jakieś pszczoły tutaj?
Nie wiem.
A może cię coś gdzieś ugryzło? Bierzesz jakieś leki? A masz coś na wypadek, gdybyś złapał alergię? Gdzie to masz? W kieszeni? Dobra, chodź. Dasz radę to wyciągnąć? Dasz radę sam to wziąć, czy ci pomóc? Dobra.
Okej, symulacja stop.
Czego nie zrobiłam?
Wszystko zrobiłem.
<laughs> Dobra.